Ja pier...
Jesteś!
Na samym...
Jakim cudem?
A na samym starcie, no. No jakim cudem, no kurna mać.
Jesteś! No jesteś, typie, zaczynaj! Robię kartę. Ej, jak mogę podprowadzić, jak ci mogę podprowadzić, to gdzie jest? Admin.
Awka, awka, widzę.
Dobra, awka. Kafteria!
Pewnie każdy...
Jestem w storage'u, nie! Jakiś typo może do elektrykara.
O! Siema, siema! Jakiś typo... Cześć! I do widzenia.
Nie! Gdzie ty jesteś? Jesteś w tym? Przy elektryku?
Nie.
Elo, nie żyję. Czemu mnie?
<laughs> Ale mnie... Oj!
Nie!
Sorry!
Dobra, co, bo teraz będę ciebie huntował. Całą rundę i nie robię teamka.
<laughs> Tylko patrzę po prostu na moją...
Nic nie robię teamka.
Jak po prostu wygląda moja gra. Widziałem kogoś, jak wentował.
Ej, dobra.
O! O!
Ej, w sumie widzę.
Ej! Ja... O! Siema, siema!
Kolejny!
Ich za dużo chyba.
No tam znowu w tym samym miejscu na górze, w upper endem byli chyba ludzie.
Kampił ktoś?
Chyba.
Nie, to tylko trupy im wystawały.
Ej, dobra, widzowie, ja was nie będę zaglądał, więc zrobię zdjęcie.
Ale jakby coś to on... Kill all crewmates. Living. Najgorsze jest...
Typie! Mogę ci powiedzieć, to gdzie jest Medbay. Dobra, jest w wencie, jest w wencie, jest w wencie, jest typo. W elektryku. W Medbayu.
Medbayu? Siema, siema! Siema, siema!
Ej, jest tam typu! Bo tam Security, security.
Gramy w Amonga. Security ktoś?
Tak, lower.
Siema, siema, siema. Siema, siema. Chodź tu.
Elektryk.
Deklu. Okej.
Elektryk.
Elektryk? Okej.
Elektryk w ogóle będzie went. W ogóle went będzie.
Yes! Wyspamiłem!
Dobra, wygram, bo nie wiem jak.
Wiesz, dobra, dobra. Widzowie. Próba numer 2.
No oczywiście, że on ustawił siebie.
No, pewnie sobie ustawił na prywatę, no i na siebie ustawił.
No.
Bo on chce po prostu nam truć tyłek.
Aj, Boże.
Dobra. Ej, tylko jeden task? Dobra, spieprzam do specimena.
Ja mam. Mam go we dwa.
Ja spieprzam do specimena.
O, już się obudził!
Co on już zrobił wake up? O, dwie osoby awczyły.
No chyba zabiła. Chyba zabijał już.
Trzech! Raczej po prostu chyba nie zdążyli ten uciec. 6, 7, 8, 9, 10.
No bo ja już zrobiłem swoją misję.
Ja też.
Gdzieś spotykamy się gdzieś?
O! Masz impostora na głowie!
Dobra, spotykamy się.
Ja. Gdzie się spotkamy? Ja.
Security, security.
O! Widziałem go tam!
Nie!
Jest git.
Uciekam do security!
Idę cię ratować, idę cię ratować.
Spieprzam do security.
Dobra, chodź, jestem przy security.
Jestem security.
Nie security?
Sprawdzam kamery. Kamery.
Siema! Siema!
Dobrze, że te kamery nie zużywają energii. Ja pieprzę.
Nie! Dobra, tam tu
Co? Skoczyłem do wenta! Włączamy, dobra. Pyk. Dobra. Kolejna próba.
Ej! Nie ustawił siebie!
On
Nie ustawił siebie!
po prostu on pewnie sobie ustawił, nie ustawił ten, prywatę, bo tak to by ten.
No nie mam kluczyk!
Ja PD, ja mam kluczyk, dobra, dobra, kluczykiem, ten task.
Nie żyję. Elo, nie żyję!
Bye bye.
Szybko do wenta! Jakiś went! Gdzie jest went? Went?
Zginąłeś?
Nie.
Uf. Ja jestem z Cyjanem. Jestem razem z Cyjanem.
Gdzie jesteś?
Siema mordo.
Gdzie jesteś?
Jestem w specimenie.
Wiesz, ja jestem...
Ej, ej, już! Ej, normalnie teraz wygląda to wszystko halloweenowo już.
No chyba ja muszę zrobić tą gównianą misję, której nie cierpię.
A najgorsze jest to, że mam taska w dropshipie.
No, dał mi się! Ej, dobra, jestem w laboratorium. Jestem w laboratorium, jakbyś chciał mnie znaleźć.
No to ja jestem dosłownie prawie w laboratorium, tylko wystarczy, że pójdziesz w dół i się spotkamy.
Ja jestem na górze, bo ja robię tutaj misję.
Ja jestem z różowym i cyjanem.
Ja nie minąłem białego, minąłem białego.
O, w tym specimenie to jest biurka.
Ej, też, ja tam mam misję! Idź tam do was, ja tam misję mam.
Czterech nas tutaj jest w ogóle.
A tam jest zamknięte! Otwórz się. Nie, nie cierpię tego. Nie magma.
Ja tutaj będę kampić. Ja będę tutaj kampić, jeśli...
Siema, jestem. Siema, siema, jestem.
Jakby coś mnie nie ma, bo ja tutaj kampię i sprawdzam, czy nie ma nikogo.
Gdzie schowali się, to zrobić taką bazę.
Ja kampię.
Zrobić tutaj bunkier. Mam misję najgorszą!
Jaką?
Zapamiętywanie.
Simon mówi?
Zapamiętywanie.
To, no mówię, Simon mówi.
Ja mówię zapamiętywanie na to.
Właśnie to jest zapamiętywanie, to Simon mówi. Ja mówię na to.
Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Jest! Nie wiem gdzie. Ej, gdzie jesteś? Gdzie się nie widzę.
Zamknę.
Uciekaj! Idzie tu. Wracaj tu!
Chcę... Uciekam, uciekam. Run, run.
No gdzieś ty poszedł!
Run.
Gdzieś ty poszedł. Gdzie ty jesteś?
Jestem. Idziesz do mnie teraz.
Gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj.
A tu dobra.
Nigdzie nie uciekłem. Nigdzie nie polazłem. Ale ja mam 5 wentów!
Dobra, Chyba!
Zaoszczędziłem totalnie.
Ty pierdolę, tylko widzę, że tego nie użyłem. Bo każdy zrobił misję.
Totalnie zaoszczędziłem.
A no wiem, że zginęła.
Ale w sumie... Wracać się do tego kluczyka, ryzykować?
Dobra.
Czy nie?
No.
Ja chyba nie ryzykuję z tym kluczykiem póki co.
No i tak jest final HP.
I tak jest gdzieś.
I dobra, idziemy do bunkra, idziemy do bunkra.
Czemu?
Nie, on tam poszedł, on tam poszedł. Nie! Elo, nie żyję. Nie.
Spieprzy.
Nie. No nie, no zamykaj się!
O! Impo tam jest!
Gdzie?
Uciekam.
Gdzie jest?
On tam chyba poszedł za tobą.
W laboratory? Jest tu! Jest tu!
Jo, spieprzam. Ja spieprzam.
Był. Przeszedł se. Nie.
Pewnie poszedł do mnie.
Do mnie. Przy mnie jest, a jednak nie. Uciekam. Uciekam do bunkra! Uciekam do Ja uciekam do całego.
Ja nie uciekam do bunkra.
Ja uciekam.
Ja uciekłem do security.
No, ja do tamtego bunkra przy tym laboratorium.
W specimeny. Ja pidi.
Nie! Uciekaj!
Uciekłem, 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 uciekłem.
Dobra, wygrałem.
Ja uciekłem dziadowi.
Ja jestem w tym. W laboratorium.
Ja uciekłem dziadowi.
Jestem w laboratorium. Wygrana. Elo!
Elo! Zbyt szybka ta gra była.
Ej, to było szybkie i łatwe. Przywrócił mi level!
Drugi level.
Przywrócił mi mój level!
Mnie przewróciło. Ja mam i tak ja mam swoją kaskę w serduszkach, ale i tak mi zresetowali.
Nie. Dobra, robimy cięcie.
Gówniarze, polamy już.
Polus. Polus dał! Polus dał, jest!
Dobra.
Jestem!
O ja pidi.
Yeah!
No to bye bye. No to tyle, mam bye bye. Dobra. Dobra.
Nie!
Ja wyciszę sobie swojego fona.
Ja!
Powoli ty będziesz się budzić. Ty zaraz, pewnie zaraz ci ktoś powie wake up, wake up.
Aj!
Jak z tego mema.
Typa mam, typa mam, typa mam! Zabite.
Dobra, ja uciekłem z cyjanem.
Drugi! Uuu, a gdzie?
Do pi...
Zabij jego, nie ciebie. No chyba już jak za... Niebieskiego widziałem. <laughs> Okej!
Ale jasnego czy ciemnego?
Ciemnego.
A, bo z jasnym siedzę tutaj i kampię.
Fioletowy! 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 No chodź tu!
Uciekł ci debil?
<laughs> Nie, nie uciekł, zabiję go.
Dobra. Ktoś wyszedł. Pulpy pung.
Pulpi pum. Pulpi pum.
No czemu ty otwierasz drzwi, stary?
Widziałeś? <laughs> Zdradziłeś się.
Nie! Nie! On uciekł se do ten. Do góry.
Kto? Kto?
Cyjan. Bye bye.
Gdzie był?
Alam. Alam.
O, widziałem, gdzie jesteś! Wiem, że to byłeś! Wiem, że to byłeś.
A skąd wiesz? Bo widziałeś, że skoczyłem do wenta?
Bo widziałem... Nie.
Czy ja? Skąd? Tablety widziałeś, zauważyłeś?
Nie.
Jak?
Widziałem, że otwierają się.
Widziałeś partikle?
Znaczy, że drzwi się otwierają. Dobra, ja...
Zrąbałem sobie wenta.
Gdzie budzią? Nie ma nikogo.
Op.
Nikt. Gdzie budzią? Nie ma.
Okay.
O, różowy!
Różowy różakowiec?
Banan. Typo.
Dlaczego?
Cyjana zabiłem!
Ej, czemu oni ciągle mają drugie levele?
Cyjana zabiłem!
Czemu oni ciągle mają po drugim levelu?
Cyjana zabiłem. Bo się zepsuło wszystkim.
Wszystkim się zbagowało?
Tak. Tobie zabiłem Cyjana.
Mojego kolegę zabiłeś.
<laughs> Pomarańcz! Pomarańcz! O tu!
W ogóle ja pobiłem twój rekord.
Pomarańcz! Zabity. Co?
Znaczy, po prostu ja mam swój rekord. Słyszę ciebie. Słyszę.
Słyszysz?
Twoją muzykę słyszę.
Słyszysz? Słyszysz? Ciemno-niebieskiego zabiłem.
Jeśli usłyszę ten, że rozkilnie, to po prostu wentuję.
Nie. Gdzie to kogoś? Chyba. Nie, nie widziałem. Ktoś jest?
Kampi.
O nie, no Weta był! Ale to jakiś typo.
Zwentował się? Chłop się zwentował?
Jakiś... O!
Teraz widzisz nas.
Siła! Drugi to gdzieś był. Stick. A, to stick jest beznadziejny.
Sig w ogóle to oszustwo trochę.
No i beznadziejny jest.
Bo i tak po prostu pobiegniesz do tego miejsca, to i tak się zwentuje.
Aj.
Chłop.
Zabiję typa. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
20 sekund zostało. 20 sekund zostało.
Wiem. Przecież tak tego nie wygram.
Wygrasz, wygrasz.
Nie wygram.
Wystarczy?
Typo. Brązowaty. Ela, przegrałem. Ale fajna runda. Byłem.
No, fajna.
Gdzie to? Nie, nie widziałem. Widziałem? Nie widziałem. Nie.
Dobra, uciekam.
Dziu, dziu, dziu. Wygrałeś.
Byłem w specimenie i dekontaminacji kampiłem.
No. Aha.
Raz ten, z Rose. O, wrócił mój level.
Ej, dobra, wycięcie?
Kurna. Jest. Totalnie ta mapa mnie totalnie wnerwia trochę.
No nie, kluczyk mam do zrobienia.
Ale jeśli byś miał powolną ten, gdybyś miał...
Cześć. Ej, szybciej jesteśmy. Tak szczerze, jesteśmy szybciej. Nie. Nie. Nie! Nie! Nie.
Zwentowałeś się, słyszałem.
Nie. Nie.
Chodź tu do dobra. Zabiłem pierwszego. No kliknąłem!
Zdjęcie kogoś.
No to.
O ty! Dobra, zabiłem kogoś. Widziałem, że ktoś tam ten, zwentował się.
Ty, mam dwa wenty.
Tylko przeze mnie właśnie.
No tak. Tylko w komitecie. Pójdę tam nic.
A gdzie?
Nie powiem ci.
Bo masz zadanko pewnie w tym miejscu, nie?
O nie, najgorsza misja! Tak nie cierpię.
No chodź tu, ty.
Wszystko tam.
No chodź tu!
Kogo gonisz?
Marona.
Maron? Jaki jest kolor? Jakie jest podłużone?
Bordowy.
Ej,
Spam, spam, spam! No nie!
albo...
Będziemy się wyganiać w kółko! Dobra, zabiłem go.
No, dobra.
Wreszcie zabiłem go.
Muszę jeszcze tam jest jakiś tu. Jakiś wejście? Nie. A, dobra.
O ty różańcu jeden. O ty...
Różańcu? Gdzie jest róża? Koniec. No nie!
Ja zabiłem jeszcze kogoś na koniec. Jeszcze do tego.
Dlaczego mnie?
Bo byłeś prostym celem. Zwentował się debil.
Typie, ja ciebie nie zabiłem, więc ty nie powinieneś mnie zabijać.
Dobra, sik.
Tak.
Widziałem, wyczuję kogoś.
A może kolejna rundka będzie normalna Among Us? Co? Okej. Idziemy w normalny Among Us. Gonię cię! Ej, nie wiem, czy ma ze wszystkich duchów jestem najbliżej ciebie.
No kurde, no dobra, przegrałem już to.
Powiem ci, gdzie kto jest. Dorszypie! Wszyscy są w dorshipie. Zwentował się tylko. Dobra, nie dogonię cię.
Ale przynajmniej zabiłem tego różowego dzbana.
No, jakiś typo jak bananowy poszedł na skana. Dobra, a teraz gramy normalną rundkę.
Nie.
Czemu? Baju, baju.
Dobra.
Ej, baju, baju.
Maju, maju. Bani mają im nie zostawić moją kumejta.
Ja żółty. Crewmate! Crewmate. Obydwaj jesteśmy crewmate'ami.
Kyły um ta.
Tracker! Tracker jestem.
A ja gówniany zwykły.
Trakuję ciebie.
Więc ja mam gównianie.
A mam kabelki. Goni mnie.
Jesteś? No dobra.
Tu. Biały jest podejrzany.
A on sprawdza ten, telewizorek.
O, dobra. Cześć. Zabił mnie! Biały! Biały! Zgłosiło! Biały. Biały, biały.
Czekaj, czekaj.
Biały. Biały. Biały.
Accuse. No czekaj, dobra. Kill, kill. Biały, biały.
Biały.
Kill, mod alert.
Ja! Wygrana, jak easy, jeszcze jeden impostor będzie. Będę mógł ci powiedzieć, kto jest. <laughs>
<laughs> Przecież oni to wiedzieli nawet!
Skąd?
No bo przecież oni tam szli do mnie. <laughs> Debil jest upieczony, no i no i się wpakował. No ta głupia pinda. No i pinda się wpakowała. I pinda się wpakowała.
Napisałem jest jako ghost.
I tak ciebie nie widzą.
Jest.
Dobra, biały, żegnaj się. Żegnaj się ze swoim życiem.
Yeah! <laughs> Jaka szybka!
<laughs> Dobra, ale wiesz, że po prostu wystarczy było, że odejdę, a ja słyszałem, że kilnęli cię, no i po prostu przebiegłem i zgłosić ciało.
Jaka szybka, dobra!
I chłop był tym, viperem, czyli ten, że jak zabijecie, to po prostu ten. Miałeś taką, że wypluł cię tym kwasem dziwnym, podejrzanym?
Kwas, kwas.
No przestań, no fioletowy, przestań awczyć.
Fioletowy. Fioletowy, ma 20 sekund. Ej, bo ej, ja sobie zagłosuję na ciebie.
To ja po prostu. Jak oni mnie wywalą, to zobaczą, że...
No to był on. No ma ten typo jest jakiś typo awczy.
No. Fiolet awczy.
Dobra!
Ej, on zagłosował na siebie ten Rung Major. Ale biały, ale biały.
Bo niektórzy tak robią, gdy dołączymy.
No i easy. Pierwszy.
Ej, mogę ci powiedzieć, kto jest impostorem i gdzie zabiję kogoś.
Okej, dobra, dobra, ja idę do kafeterii po śmieciorka.
Ej, ty ja ci nie mogę powiedzieć, kto jest impostorem, bo nie widzę.
Jest, co, masz Guardian Angela?
Tylko, no. Nie mam huntu, nie mogę huntować.
Szkoda. No to mnie pilnuj.
Dobra, gdzie jesteś?
Jestem w storage'u i tutaj ten pomarańczowy jest strasznie podejrzany.
Dobra, rób to, rób to.
Dobra, śmieci.
Mogę ci mówić.
Śmieci.
Pomarańczowy. Ej, dobra! Czarny! Czarny! Czarny zamienił się!
Kogo?
Nie! Fioletowy jest! Fioletowy jest! Shapeshifter!
Ej, co?
Fioletowy shapeshifter! Fioletowy shapeshifter!
Czekaj, dobra, where? Where, where, where?
Where was the body? Fioletowy! Fioletowy!
Where was the body? O Jezu, Violet, jaki ty jesteś debil.
The Frey.
Co za głupek z tego.
The Frey is shapeshifter.
Ale i tak ciebie nie widzą.
No.
No czemu nic nie gadasz, chłopie?
Ej!
Ej, ej!
No bo jestem ghostem.
Ten fioletowy tyle zabił?
Ty!
Trzech naraz on zabił?
Ty! Nie, bo oni wychodzili.
Motor Skill is impostor.
Ty, albo to jest fiolet.
Co Motor Skill is impostor?
Co? Motorskew? Typie!
Przecież ja z nim wywaliłem impostora, dam no.
Typie, ja widziałem, że Motorskew zamienił się na Derferneja, albo Derfern się zamienił na Motorskewa.
Dobra.
Więc nie wiem, nie wiem jak jest, nie wiem jak jest.
Dobra, na fioleta dajemy.
Self-report.
Tu nie ma self-report, to nie jest self.
Typie, ale
Ej, czemu?
typie, widziałem, że ktoś się zamieniał, ale nie wiem, czy to fioletowy się zamienił.
Fiolet czy... Motor Skill is impostor. Nie?
Poczekaj, poczekaj chwilę.
No właśnie.
Ej, jaki jest kolor, gdy shapeshifter się odmienia?
Jak się odmienia, to po prostu to jest kolor taki, jaki ma na sobie.
Szary?
Czyli nie, że po prostu shapeshifter
To Motorskew jest! Motorskew jest!
Motorskew?
Motorskew!
Ej, wywalili matę, matę, matę.
Było szare! Mata nie jest.
Wywalili.
Motorskew jest, bo jak się odmieniał, albo jak się Ty! Ej, teraz ja już nie wiem, bo jak się odmieniał albo zamieniał, to było szare.
O nie, dobra. Wystarczy, że on odpali sabotaż i nie żyjemy. Musimy być teraz na baczności.
Dobra, ogólnie uciekaj od fioletowego i czarnego, bo oni są.
Ale dobra, ja mam kompanów ze sobą. Ja mam kompanów ze sobą.
Jeden z nich może być shapeshifterem.
O, zgasił światła, zgasił światła.
Lightsy, lightsy. Idź się chronić! Zielony jest podejrzany.
Zielony, no. Zielony, no chodź ze mną naprawić te światła.
Dam ci protekta, dam ci protekta. Nie, jemu dałem!
To jemu?
Daj, ja mu protekta dałem. Nie tobie, sorry.
Okej, Rung Major.
Widzisz? Widzisz? Shapeshifter! Shapeshifter! Uciekaj no!
Naprawiłem światła?
Shapeshifter jest!
O, ja PD, ja PD, ja PD.
Uciekaj! Uciekaj! Ten drugi, który uciekł do Lower, ten, który...
Goni mnie! Ej, on goni mnie! Goni mnie!
To jest, nie, to był inny, to był ten prawdziwy. Fejkowy.
Goni mnie!
Motorskew jest fejkowy! Motorskew jest fejkowy!
O! Okej, dobra, już mówię na niego.
Motorskew is shapeshifter.
Defend. Czekaj, accuse. Szary.
Gdybym nie obronił zielonego! O kurde!
Killed. Killed.
Motorskew killed. Nie, nie killed!
Czekaj, Motorskew Roll Shapeshifter.
Motorskew jest, Motorskew jest.
Yes!
Ale co ma... Ale na kogo powiedziałeś?
Jest. Co? Czekaj, głosuję na dziada. Nie gadaj, że oni grają też razem. No nie, oni też grają razem.
Ej, co, że na ciebie zagłosują? Bo myślę, że zrobiłeś...
No, dobra, no za... Czekaj.
Nie, no fioletowy, nie!
Nie, on nie jest.
Fiolet, proszę.
Gdzie? Gdzieś pomarańczowy nie jest.
Pomarańczowy jest clear.
No.
Pewnie oni grają też razem, dlatego oni się tak clearują.
No.
Ja nie wiem, skąd się wzięło, w ogóle skąd się wzięło tylu impostorów i dlaczego mi się tak ten.
Na ciebie zagłosują. Dwóch jest.
Widzę, że tutaj mamy jakichś kretów, co się teamują.
Było dwóch impostorów.
Znając życie, pewnie zagłosują na mnie.
No pewnie tak.
Znając życie, pewnie zagłosują na mnie. A gdyby dał ktoś na niego, to by byłby remis. O, zagłosowano się! Co?
Nie gadaj, że wygraliście.
Nie gadaj, że on się ten zdradził. O, zdradził się!
Dzięki mnie, stary!
Zdradził się.
Gdybym nie widział, że się shapeshiftował fioletowego.
Ty, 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 ty.
Dobra, cięcie. No wyłącz to! My to zaczynamy, no wyłącz to!
Okej, już stoi, już stoi, już stoi, już nie. Nie trzeba narzekać. Proszę, proszę. Proszę.
Crewmate.
Crewmate, no, jasny gwint.
Crewmate, nie, zwykły.
Zwykły.
Razem się trzymajmy, razem się trzymajmy.
No, chodźmy do kart, chodźmy zrobić kartę. Admin.
No chodź. A nie, karta? Dobra. No chodź tu!
Ale...
Piksy.
Już? Lights już robię.
Dobra, ja się nie ruszam na krok.
Ja idę.
No gdzie?
Ej, co jest?
Gdzie jest body?
Widziałem ciałko. Widziałem ciałko.
Gdzie było?
Dosłownie przy adminie.
Przy? Tu przychodzi przed admina.
Nikt. Po prostu widziałem kogoś nick. Czekaj. Location, the body was in admin, admin, admin.
In admin.
Jest.
Poczekaj, to zginął? Ty, to może być cyjanowy. Bo on co poszedł.
Ale ja nie widziałem, żeby tam po prostu. Ale on chyba przyszedł, zanim jeszcze ten ciało było.
No tak, ale mógł, bo on wyszedł, nagle znalazł ciała. Więc to może być on.
Póki co. Zostawmy tak, jak jest.
Dobra, ja skipuję.
Ja też skipuję. Bo mi się mózg zlagował.
Ja nie wiem, to...
Na ciebie i na mnie!
Na ciebie!
Czemu na mnie?
Czemu na mnie? Ja nie, ty, bo ja też poszedłem do admina, to nie mogą nas, bo my poszliśmy do admina, więc nas mogą.
No my weszliśmy do admina i po prostu ja znalazłem ciało, więc powiedzieli: ej!
Dobra, idę lajcy, idę lajcy.
Lights, lights, lights. Oby mnie nie zabili. Kable, ale je zrobię po tym, jak ten.
W ogóle jak skończymy odcinek, to ci powiem jedną rzecz.
Już. Kurde, nie mam pomysłu żadnego.
Będzie double kill. Będzie double kill.
Dobra, to uciekaj.
Trzeba się chronić.
Nie! Double kill. Nie. Nie, bliska.
Dobra, ja spamię przycisk report.
Dobra, jest, jest, jest! Uciekaj!
Jak się...
Uciekaj!
Wiesz, ja zawsze jak double kill będzie, to ja...
Szybko! No chyba z jaja.
Powiedz coś? I zawsze jak będzie double kill, to po prostu ja spamię przycisk report. <gasps> Noisemaker. Co jest? Cyjan mógł zabić, ale mi się wydaje, że to shapeshifter.
Cyjan! To cyjan! A może
Ale czy to nie był przypadkiem shapeshifter?
To mógł być cyjan.
Dobra, ale Cyjan, ale mi się wydaje, że chyba Cyjan rzeczywiście mógł zabić. Więc kogo on tam w ogóle jest?
Poczekaj, chcę coś zobaczyć. Accuse?
A dwa ciała nagle padły tak znikąd. Yes? What the fuck? Czemu oni się przyznają do winy?
Jest GG? Co? O co chodzi? Czemu się przyznał?
Nie, po prostu oni pewnie mają plan, że po prostu nas wszyscy, że po prostu milion, pierdylion głosów na nas postawią i ten. Będzie już by, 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 by.
To ciekawe, kto będzie drugim impostorem.
Mnie to też ciekawe.
Skoro my nie jesteśmy, Chick Choice jest.
No to rola.
No, nawet na siebie zagłosował.
What the fuck?
<laughs> Na siebie zagłosował.
What the fuck? Czemu ci impostorzy teraz są tacy uczciwi? <clears throat> What?
Był.
No, ale myślę, bo mógł być shapeshifter, ale w sumie jak uciekał od ciała, ale mi się wydaje, że to był double kill, że zieleń plus ten.
Wyszedł! Ej, dobra, chodź do strojki, bo ja mam wajręce. Zieleń.
No wiecie, nim jest zieleń, jak jeleń, zieleń. No dobrze, to bo ja może potrzebuję ogień, lód, woda, energia elektryczna i zieleń. Lol.
O kurde, asteroidy!
Dobra, czekaj.
Ej, idź tam, idę do admina.
7, 9, 7, 8.
Dead body.
Myślałem, że po prostu ginę, a to dead body.
Też.
No, o nie, o nie, czekaj, czekaj.
Który z nich?
<laughs> To jest nich! To był self-report! Czy nie? The Fairway is impostor.
Defreme. Ufać mu? Ufać mu?
Nie! On pewnie nic nie gada po prostu, bo pewnie on po prostu chce rozwinąć sytuację. Który z nich?
<laughs>
Ja PD, I saw the fermy.
I star. Ej, właśnie!
Nie!
Nie widzieliśmy ich!
Ale powiedz coś?
No.
Ja nie wierzę temu typkowi. Głosuję na nią.
A nie?
Ryzyk fizyk.
Też się zrobiło. Będzie remis. Uwierz mi, że będzie remis.
O! Ale mam nadzieję, że ten.
Nie, on nie głosuje. No skipnij chociaż, gościu.
Czemu?
Zagłosowaliśmy na nią. Jest!
Ale czekaj, ale upewnimy się. Jak będzie. Dobra, ja od razu uciekam, bo pewnie on puści sabotaża i.
Tak. Nie! Uciekaj!
Uciekamy!
Uciekaj na dół! Uciekaj!
Mam przycisk?
Nie mamy!
Za 7 sekund!
Uciekaj na dół, na dół, na dół, na dół!
W górę, w górę! Uciekam.
Idę do ciebie, idę do ciebie!
Rękawica.
Na dół, chodź! Cicho.
Sorry widzowie. Totalnie się zjarałem. Wkopał się! Kopałeś się, stary.
Poczekaj. Gdzie jest GG?
Nie. No powiedzmy, no napiszmy GG.
GG. GG.
GG. GG. I zachowuje się jak małpa.
Jaka easy.
Może ja też się zachowuję jak małpa. Oboje się zachowujemy jak małpy. Wkopałeś się, Deklu.
Kopał się. Kopał się.
Kopał się, Dekiel. <laughs>
Na siebie zagłosuję, na siebie zagłosuję.
No. A może po prostu sobie poczeka.
Albo napiszę that's not me, it's not me.
<laughs> No Dekiel. Dekiel.
Bo my byliśmy obok siebie, więc to nie możemy być my.
<laughs> No.
Na ciebie!
Co za. Jak?
Dobra, ale wygrana!
Ale easy!
Że byliśmy we finale! Jaka fajna runda!
Dobra. Myślę, że zakończymy w tym odcinku, więc
No. Dzięki za oglądanie.
dzięki za oglądanie i tak. Tyle powiem, że
Łatwe rundki. <laughs>
jedzcie sałatę. A i daj suba.